Inspektor Eduardo Alvarez z Komendy Głównej Policji Buenos Aires widział już w swoim życiu różne rzeczy. Jednak to, co czekało na niego w nadmorskiej Necochea po przebyciu czterystu kilometrów argentyńskich bezdroży, przyprawiało mdłości. Na miejscu przestępstwa w sypialni rodziny Carabello leżały zwłoki sześcioletniego chłopczyka i jego dwa lata młodszej siostry. Oboje mieli podrżnięte gardła. Dom, a raczej sklecona z byle czego chata, stały się miejscem przerażającego morderstwa. Sprawca ranił nożem Franciskę Rojas, matkę dzieci. Kobieta była w szoku, ale zapamiętała twarz napastnika. Nie było to trudne, bo dobrze go znała. To był Ramon Velasquez, przyjaciel jej męża. Maluchy nazywały go wujkiem. Dlaczego więc miał zabić dzieci? Pytał Alvarez. Chciał, żebym z nim uciekła od męża. Gdy powiedziałem, że to niemożliwe, zagroził, że w takim wypadku zamorduje dzieci, a potem rzucił się na mnie, mówiła przez łzy, tamując krwawienie z niewielkiej rany na szyi. Policja pod wodzą Alvareza szybko odnalazła podejrzanego wujka, który mieszkał w tej samej dzielnicy slumsów. Od początku szedł w zaparte, więc śledczy wzięli go w obroty. Wtedy jeszcze sentencja „nie będę zeznawał bez adwokata” nie obowiązywała. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku na argentyńskiej prowincji zeznania wymuszano przy pomocy pięści i pałki. Ramon został poddany brutalnemu przesłuchaniu, ale nie przyznał się do winy. Nadal powtarzał, że kochał te dzieci jak swoje i nie zrobiłby im krzywdy. Zaklinał śledczych, żeby poszli do jego companeros. Oni mogli potwierdzić, że w czasie, kiedy została popełniona zbrodnia, najpierw był na polu, a później pił z nimi w barze. Inspektor Alvarez nabierał coraz więcej podejrzeń. Dlaczego morderca użył noża z kuchni, skoro wtedy każdy mężczyzna nosił swój przy pasku? Dlaczego drzwi były zamknięte od środka? Dlaczego morderca, który zabił dzieci, nie poderżnął gardła także i matce? Śledczy szukał śladów, które pozwoliłyby mu udowodnić winę Velasqueza, zamknąć sprawę i wrócić do domu. Gdy zobaczył na futrynie odcisk palca, pomyślał, że wyśle go do swego przełożonego, który eksperymentował z nową metodą identyfikacji sprawców. Odcisk pisany krwią wyglądał bardzo czytelnie. Alvarez nakazał wykroić kawał futryny i nadał go pocztą do swojego komisariatu. Do paczki dodał odciski podejrzanego oraz na wszelki wypadek także ojca i matki dzieci. Po kilku dniach przyszedł telegram informujący, że odcisk na futrynie należał do kobiety. To oczywiście nie przesądzało jeszcze o niczym, ale Alvarez zdołał uzyskać to, co było mu niezbędne – przyznanie się do winy.
Velázquez nie miał nic wspólnego ze zbrodnią. To kobieta chciała odejść od męża nieudacznika, a kochanek postawił warunek, że uciekną, ale bez dzieci. Akt oskarżenia postawiony w argentyńskiej La Placie w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym przeciwko Francisce Rojas de Carabello nie zawierał wprawdzie odcisków jako materiału dowodowego, bo wtedy był to wynalazek rodem z nieistniejących jeszcze powieści fantastyczno-naukowych. Była to jednak pierwsza sprawa, w której wykorzystano daktyloskopię w dochodzeniu kryminalnym. Wynalazek bazujący na unikalnej kombinacji ludzkich linii papilarnych szybko zmienił oblicze kryminalistyki i sprawił, że życie przestępców stało się naprawdę bardzo trudne. Największe zbrodnie w dziejach, niewyjaśnione zagadki. Jak człowiek stawał się oprawcą, jak rodziły się największe organizacje przestępcze i w jaki sposób karano za zboczenie na ścieżkę bezprawia. Pozwól, że odpowiem na te wszystkie pytania. Nazywam się Cezary Korycki i zapraszam Cię na historię przestępstwa, jakiej nie znacie. Część pierwsza to szansa jak jeden do siedemnastu miliardów. Dzisiejsze smartfony coraz częściej odblokowywane są odciskiem palca. Elektroniczny czytnik linii papilarnych rozpoznaje unikatową kompozycję brus na opuszkach Twoich palców. Pierwszymi telefonami, które zaczęły używać tej techniki, były archaiczne dziś koreański Pantech G I sto i japońska Toshiba G pięćdziesiąt. Gdy nadeszła era urządzeń Steve'a Jobsa, tak zwane Touch I D stało się nowym, pożądanym gadżetem. Urządzenia mobilne wykorzystują trzy różne techniki skanowania linii papilarnych: optyczną, pojemnościową lub ultradźwiękową. Optyczny czytnik jest najstarszy i najbardziej zawodny. W uproszczeniu to miniskaner potrafiący zrobić odbitkę palca i sprawdzić, czy wybrane linie papilarne palca zgadzają się z wprowadzonym wcześniej wzorem. To klucz, który musi pasować do zamka, ale zarówno klucz, jak i odcisk są relatywnie łatwe do podrobienia. Taki skaner zatwierdzi nawet silikonowy odlew. Kolejną wersją jest czujnik pojemnościowy, kompilacja maleńkich kondensatorów, które traktują palec impulsami elektrycznymi i sprawdzają, gdzie linie stykają się z sensorem. Trzecia i najbardziej zaawansowana forma wykrywania odcisków to ultradźwięki. Impuls jest przesyłany do palca, odbity wraca do sensora. Czujniki w smartfonie widzą wtedy trójwymiarowy kształt grzbietów w odcisku, a ich głębokość jest odczytywana do dziesiątej części milimetra.
Kwestię odcisków palców znamy jako wiodący motyw z książek, filmów czy seriali kryminalnych. Wytrawny morderca zawsze zakłada rękawiczki, a śledczy przybywający na miejsce zbrodni zabezpiecza miejsce. Na drugim planie zawsze ktoś krząta się z pędzelkiem, posypuje ślady proszkiem i zbiera odciski. Oczywiście dziś te metody są znacznie bardziej zaawansowane. Odcisków nie pobiera się też w sposób tradycyjny, czyli atramentowym odciskiem na kartce. W zabezpieczeniu śladów na miejscu zbrodni największą nowinką w dzisiejszym arsenale dochodzeniowców jest polimer w sprayu, który sprawia, że odciski świecą światłem fluorescencyjnym i mogą być skanowane na miejscu bez całego oprzyrządowania. Gdy w latach dwudziestych dwudziestego wieku F B I rozpoczynało swój projekt archiwum daktyloskopijnego, zaledwie dwudziestu pięciu pracowników pracowało z danymi kartoteki osiemset tysięcy odcisków, które zgromadzono na arkuszach papieru. W przyszłości miało się tym zajmować już aż dwadzieścia tysięcy pracownic, które w trybie trzyzmianowym przeglądały karty z milionami odcisków. Hala w Waszyngtonie, nazwana Fingerprinting Factory, miała powierzchnię większą niż nasz polski Torwar czy Spodek. Na tysiącach regałów gromadziła blisko sto milionów unikatowych rekordów z odciskami palców mieszkańców U S A. Oczywiście w tym czasie walka z przestępczością nie była najważniejszym priorytetem rządu. Trwała druga wojna światowa, więc władzom chodziło głównie o zapobieganie aktywności szpiegów, dywersantów i sabotażystów. Dlatego każdy z jedenastu milionów żołnierzy wcielonych do armii w czasie drugiej wojny światowej zostawił w bazie swoje odciski, podobnie jak każdy mundurowy czy urzędnik każdego szczebla administracji. W kolejnych latach F B I dysponowało bazą pozwalającą prześwietlić całe pokolenie młodych Amerykanów, z których część mogła przecież zejść na ścieżkę zbrodni i nieopatrznie zostawić na jej miejscu swój unikatowy ślad. siedem miliardów smartfonów ma sensory linii papilarnych. Połowa z tych urządzeń wytwarzana jest w Chinach. O państwie środka nie wspominam przypadkowo. Historia wynalazków lubi zataczać koło, a same odciski palców jako pierwsi zaczęli stosować właśnie Chińczycy. I to ci starożytni. Miało to miejsce w tym samym czasie, gdy odkrywali cały katalog innych przełomowych wynalazków w historii cywilizacji. Papier, druk, a raczej jego protoplastę, a nawet proch strzelniczy. Unikatowy ślad, który zostawiają nasze palce, sprawił, że Azjaci wpadli na pomysł, aby oznaczać tak dokumenty na bambusowych zwojach. I to już w czasach dynastii Qin oraz Han w drugim wieku przed naszą erą.
W jednym z opisów przestępstwa z tego czasu znalazła się wzmianka o śladach, które zostawił sprawca. Czy oznacza to, że mamy do czynienia z najstarszym dowodem wykorzystania daktyloskopii w działaniach śledczych? Do tego potrzebny był jednak inny komponent, pozwalający zbierać odciski, czyli papier. Po jego wynalezieniu w pierwszym wieku naszej ery w Chinach powszechnie zaczęto wykorzystywać odcisk kciuka do podpisywania dokumentów, umów handlowych i testamentów. Posługiwanie się nim stosowano w weryfikacji ich autentyczności, ale także w procesie rekrutacji do armii. Technika ta rozpowszechniła się również w Japonii, gdzie każdy niepiśmienny był zobowiązany do złożenia podpisu właśnie w taki sposób. W Europie sam fakt istnienia czegoś takiego jak linie papilarne na opuszkach palców został zauważony dopiero w siedemnastym wieku. Angielski uczony Nehemiah Grew sporządził grafiki z rysunkami, ale nikt w dopiero co założonym Royal Society nie zainteresował się tematem. Sto lat później, w tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym roku, niemiecki anatom Johann Meyer jako pierwszy przedstawił dowody, że linie papilarne mogą być unikatowe dla każdego człowieka. A Czech Jan Ewangelista Purkyně określił w tysiąc osiemset dwudziestym trzecim roku, że mają one aż dziewięć różnorodnych wzorów, pozwalających na rozróżnienie od siebie odcisków różnych ludzi. W dziewiętnastym wieku szkocki założyciel misji medycznej Henry Faulds w czasie długoletniej podróży do krajów Dalekiego Wschodu zainteresował się odciskami palców, które zobaczył na zabytkowej japońskiej porcelanie. Napisał do Karola Darwina, ale wiekowy już przyrodnik niezbyt zainteresował się sprawą i przekazał rewelację z Japonii do swojego kuzyna Francisa Galtona. Faulds wpadł na pomysł, że ślady linii papilarnych przecież mogą być wykorzystywane do wykrywania sprawców przestępstw. Po powrocie do Londynu rozpoczął pracę jako lekarz policyjny, ale Scotland Yard nie traktował poważnie jego pomysłów. W tym czasie pracujący w Indiach William James Herschel, brytyjski urzędnik kolonialny, stwierdził, że musi zrobić porządek z Hindusami, którzy po kilka razy ustawiają się w kolejce po dniówkę za pracę przy wyrębie dżungli. Dla Anglików każdy mieszkaniec Indii Wschodnich wyglądał tak samo, więc pomocne stało się identyfikowanie robotników przez odcisk dłoni. Herschel opisał to w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku, w tym samym czasie zajmował się tym także Amerykanin Thomas Taylor, który analizował odciski pod mikroskopem. I szybko stwierdził, że są tak unikatowe, że można je wykorzystać do badania śladów przestępstw. Sposób klasyfikacji odcisków pierwszy zaproponował Galton. W daktyloskopii nie chodzi bowiem o to, aby tylko porównać dwie próbki, ale o to, aby szybko odnaleźć najbardziej zbliżony odcisk z katalogu tysięcy, a nawet milionów zgromadzonych informacji. Wzory na naszych palcach mają powtarzalny wygląd, zupełnie jak cyfry, ale ich kombinacja jest na tyle różnorodna, że tworzy praktycznie nieskończoną liczbę wariantów.
Część druga. Prawdziwy Sherlock z Chorwacji. W poprzedniej części mówiłem o unikalności linii papilarnych. Już po wprowadzeniu nowoczesnych metod klasyfikacji okazuje się, że prawdopodobieństwo wystąpienia takich samych linii u dwojga ludzi to jeden do około siedemnastu miliardów. Choć najczęściej wystarczy tylko jeden odcisk. I właśnie taka sytuacja miała miejsce w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku w położonej nad Atlantykiem argentyńskiej mieścinie Necochea. Wysłany z centrali śledczy był akurat w zespole prekursora daktyloskopijnych metod kryminalistycznych Iwana Vuceticha, imigranta z Dalmacji należącej wtedy do Cesarstwa Austro-Węgier. Chorwat urodził się na wyspie Hvar, gdzie dziś w honorowym miejscu stoi jego pomnik. Pierwszego policjanta, który zajął się daktyloskopią jako metodą kryminalistyczną. Vucetich, jak wielu mieszkańców Bałkanów w drugiej połowie dziewiętnastego wieku wyemigrował do Ameryki Południowej. W Argentynie zmienił imię na Juan, przyjął obywatelstwo i zdobył posadę statystyka Centralnego Urzędu Policji w La Placie. Chociaż jego przełożeni nie byli entuzjastami daktyloskopii, to chorwacki Argentyńczyk gromadził dokumentację, za własne pieniądze zamawiał książki i dopracował metodę nazwaną później w wielu państwach mianem vucetismo. Obecnie przyjmuje się, że ten system indywidualizacji odcisków był pierwszym wykorzystaniem naukowych podstaw daktyloskopii przez pracowników organów ścigania. W tamtych czasach zdobył popularność, ale tylko w krajach latynoskich i Hiszpanii. Szczęście w nieszczęściu rodziny Caballero polegał na tym, że wysłany do Necochei inspektor Alvarez był uczniem prekursora daktyloskopii. To właśnie do jego laboratorium przekazano fragment futryny z odciskiem palców dzieciobójczyni, którą później potraktowano dość łagodnie, bo skazano na dożywocie. W tym czasie policjanci na całym świecie korzystali z zupełnie innego sposobu klasyfikacji przestępców. Dziś możemy go uznać za kompletnie błędny, wręcz absurdalny. Francuz Alphonse Bertillon był autorem tak zwanej metody antropometrycznej. Zakładała ona, że dzięki zestawieniu jedenastu różnych wymiarów ciała można zapisać unikalne dla człowieka dane. Oznaczała to, że raz opisany skazany, zatrzymany później pod innym nazwiskiem, mógł być zidentyfikowany za pomocą zapisanych długości kończyn i rozmiarów czaszki. Bertillon wychodził ze słusznego założenia, że o ile możemy być tego samego wzrostu albo mieć identyczną długość przedramienia i małego palca, to statystycznie niemożliwe jest, aby znalazło się dwóch ludzi mających identyczne wartości wspomnianych jedenastu parametrów. Tylko że antropometria w przeciwieństwie do daktyloskopii nie pozwalała na wykrycie sprawcy przestępstwa, jedynie porównanie już ujętych osób.
Daktyloskopia pod koniec dziewiętnastego wieku była traktowana jako ciekawostka, nie metoda śledcza. Policja była szalenie konserwatywna i nawet legendarny Scotland Yard przez długi czas nie chciał zaadoptować argentyńskiej metody. Nowa praktyka dochodzeniowa miała przyjść z kolonii z Azji. Jednym z szefów policji w Bengalu był Edward Henry, który w czasie pracy w Indiach stworzył podręcznik klasyfikacji daktyloskopijnej i zaczął odnosić sukcesy w chwytaniu sprawców. Władze imperium szybko zaczęły uznawać system za skuteczniejszy od antropometrii. Po powrocie do kraju Henry stworzył londyńskie Metropolitan Police Fingerprinting Bureau i ostatecznie opracował system klasyfikacji i katalogowania odcisków, do dziś nazwany jego nazwiskiem. To właśnie nowy departament daktyloskopii prowadził pierwsze w Europie postępowanie, w której sprawców zbrodni wykryto za pomocą odcisków palców. Bracia Stratton w tysiąc dziewięćset piątym roku dokonali napadu na sklep w Londynie. Jeden z nich zostawił na opróżnionej kasetce odcisk kciuka. To byłaby sprawa jakich wiele, gdyby nie fakt, że oprócz odcisku przestępcy zostawili też zwłoki starszego małżeństwa, brutalnie zamordowanego. Policja pobrała odciski od wszystkich podejrzanych rzezimieszków z okolicy, a eksperci potwierdzili ich zgodność z odciskiem jednego z braci, Alfreda. Karę śmierci wykonano na obu, zaledwie pięć tygodni po dokonaniu przestępstwa. Co ciekawe, w tym czasie używano zarówno pobierania odcisków palców, jak i metody antropometrycznej. Miały się uzupełniać aż do czasów słynnej sprawy Williama i Willa Westów, Afroamerykanów z amerykańskiego Kansas. Nosili to samo nazwisko i podobne imiona, ale nie byli spokrewnieni. Gdy jeden z Westów trafił do więzienia po wykonaniu zdjęć i standardowych pomiarów, szybko stwierdzono, że to właśnie poszukiwany morderca. Ale w celi przebywał już więzień o identycznych parametrach. Mężczyźni prawdopodobnie byli braćmi bliźniakami lub dziećmi tego samego ojca. Różnili się tylko liniami papilarnymi. Część trzecia. Błądzić to rzecz ludzka. Co czyni linie papilarne unikalnymi? Przede wszystkim to, że nie mają nic wspólnego z rasą, budową ciała, kodem genetycznym. Bliźnięta jednojajowe będą miały identyczną sekwencję D N A, ale z pewnością zupełnie inne linie papilarne, które wykształcają się w czasie życia płodowego. Opuszki naszych palców składają się z warstwy skóry z grzbietami i dolinami, oczywiście bardzo malutkimi. Wzory tych bruzd w daktyloskopii nazywa się minucjami. Jest ich co najmniej dwadzieścia jeden. Gdy odbijesz odcisk kciuka na kartce, zobaczysz tam rozwidlenia, rozwidlenia podwójne, złączenia linii, skrzyżowania, a nawet oczka czy oczka podwójne. Kombinacji jest tak wiele, że ich powtórzenie jest w zasadzie niemożliwe.
Rozwój cyfrowych baz danych sprawił, że liczba gromadzonych odcisków jest coraz większa. Czas potrzebny na dopasowanie dwóch podobnych do siebie próbek wynosi mniej niż kilka sekund. W słynnej sprawie morderstwa trzyletniej June Ann Devaney w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku w angielskim Blackburn policja szybko zgromadziła aż czterdzieści pięć tysięcy odcisków palców w większości mężczyzn z okolicy. Był wśród nich były żołnierz Peter Griffiths, pracownik młyna. Kompletnie pijany po wieczorze spędzonym w pubie wdarł się na oddział dziecięcy szpitala Queen's Park, porwał dziewczynkę, zgwałcił, a następnie rozbił jej głowę o ścianę. Największa w tych czasach daktyloskopijna obława zakończyła się szybkim ujęciem sprawcy i wyrokiem śmierci przez powieszenie. Niestety policja w Blackburn następnie zrobiła coś niezrozumiałego. Zgromadzone odciski zostały komisyjnie zamienione w pulpę w lokalnej papierni. Jednak dziś postępuje się z nimi inaczej. To cenne zbiory danych dla każdego wymiaru sprawiedliwości. W Stanach Zjednoczonych od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku istnieje system A I F I S, Automated Fingerprinting Identification System, po polsku to system automatycznej identyfikacji odcisków palców, w którym szuflady z kartami wspomnianej na początku Fingerprinting Factory zastąpiły cyfrowe bazy danych. A I F I S zgromadził obecnie ponad sto milionów rekordów oraz, co najważniejsze dla bezpieczeństwa U S A po jedenastego września, także kilkadziesiąt tysięcy odcisków palców ludzi podejrzanych o działalność terrorystyczną. Obecnie system jest w stanie dokonać weryfikacji pobranych z miejsca zbrodni odcisków i przyporządkować je do osoby, która trafiła wcześniej do bazy. To wszystko w mniej niż dziesięć minut. Mimo tego wymiar sprawiedliwości często ponosi spektakularne porażki. Po pierwsze, już na początku dwudziestego wieku przestępcy zorientowali się, jak nieprofesjonalne jest zostawianie na miejscu zbrodni odcisków. Gdy już w kryminalnych niemych filmach z lat dwudziestych pojawił się motyw daktyloskopii, wszyscy dowiedzieli się, czym jest metoda i na co trzeba uważać. Odtąd przestępstwa z premedytacją były popełniane w rękawiczkach. Zazwyczaj. Pojawiały się także coraz więcej pomyłek sądowych, które wynikały z subiektywnego procesu oceny śladów linii papilarnych. Nie wiadomo oczywiście, ile wyroków śmierci wykonano w wyniku błędnej ekspertyzy daktyloskopijnej, ani ilu więźniów odbyło karę pozbawienia wolności w wyniku takiej pomyłki. Sytuacje, jeżeli wychodzą na jaw, bywają bardzo spektakularne i kosztowne dla wymiaru sprawiedliwości. Jedną z ciekawszych pomyłek, jeśli nie najciekawszą, było aresztowanie prawnika Brandona Mayfielda, podejrzanego o zorganizowanie zamachów bombowych w Madrycie w dwa tysiące czwartym roku.
F B I zatrzymała go w kancelarii w Portland, po czym przetrzymywała przez kilka tygodni bez postawienia zarzutów ani możliwości kontaktu z rodziną. Stało się tak tylko dlatego, że system dopasował jego odciski do tych pozostawionych na miejscu wybuchu w Madrycie. Tyle, że Mayfield ostatni raz był poza Ameryką kilkanaście lat wcześniej i zasadniczo nigdy nie odwiedził Hiszpanii. Odszkodowanie wyniosło dwa miliony dolarów. Ponad trzy miliony otrzymał oskarżony o morderstwo Steven Cohen z przedmieść Bostonu. Zdążył odsiedzieć pięć lat. Skazany za zabójstwo policjanta w wyniku kompletnie pomylonych odcisków papilarnych, które śledczy przyporządkowali jako odcisk jego palców. W historii kryminalistyki znajdują się jeszcze bardziej wstydliwe przykłady pochopnych decyzji dochodzenia. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku w szkockim Kilmarnock policja badała sprawę morderstwa kobiety, którą zadźgano w mieszkaniu. Dopełniono wszelkich procedur, zabezpieczono ślady, w tym odcisk na framudze drzwi. Okazało się, że należał do funkcjonariuszki Shirley McKee. Znajdowała się w zespole, który przyjechał na miejsce przestępstwa, ale nie wchodziła do mieszkania, wykonywała działania operacyjne na zewnątrz. Odciski jednak nie kłamią. Policjantki nie oskarżono o zbrodnię, ale o złamanie procedury służbowej, samowolne wejście do mieszkania i dotknięcie miejsca zabezpieczonego przez ekspertów. Tyle tylko, że była to kolejna pomyłka specjalistów od daktyloskopii. Funkcjonariuszkę ukarano dyscyplinarnie. Ta zwróciła się o pomoc do ekspertów F B I, którzy zaciekawieni tą dziwną sprawą postanowili rzucić okiem na jej odcisk i kopię odcisku z futryny. I od razu stwierdzili, że nie należą do tej samej osoby. Policjantkę przywrócono do służby i zasądzono odszkodowanie w wysokości siedmiuset pięćdziesięciu tysięcy funtów. Okazało się, że biegły z jej macierzystej jednostki źle ocenił dwa odciski i uznał za należące do tej samej osoby. Ten przypadek podważył system ekspertyz daktyloskopijnych. Potwierdził, że procedura jest oparta na subiektywnej ocenie. Dziś w rozbudowanych bazach danych, takich jak wspomniana amerykańska, system odsiewa odciski, które nie pasują do poszukiwanego, ale ostateczny werdykt zawsze wydaje człowiek, a to oznacza ryzyko popełnienia błędu. Kryminolog Simon Cole z Uniwersytetu Kalifornijskiego uważa, że takie sprawy mogą być wierzchołkiem góry lodowej niesłusznie oskarżonych. Badania parametru błędów w dopasowaniu odcisków wskazały, że może on wynosić nawet do osiem dziesiątych procent. Rocznie na całym świecie oznacza to nawet kilka tysięcy błędnie skazanych osób. Metoda daktyloskopijna w kryminalistyce z pewnością zmieniła pozycję wymiaru sprawiedliwości w walce z przestępczością, ale historia nie znosi próżni. Tak jak zapomniany został antropometryczny system Bertillona, tak dziś zupełnie nowe metody będą wypierać daktyloskopię. Ogromny postęp w genetyce w ostatnich dwóch dekadach sprawił, że biometryczna analiza D N A pozwala odnajdować sprawców zbrodni po wielu latach.
I to nawet tych, którzy figurowali w bazach ze swoimi odciskami palców, ale nigdy nie zostali ujęci. Takie przypadki opisuję w książce.